Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj trzy przyczyny, dlaczego kobiety często Cię nie lubią. Także łapeczkę do góry zostaw, jak się temat podoba. No i na końcu tego filmu przygotowałem dla Ciebie niespodziankę. Pierwsza przyczyna. Jesteś zbyt pospinany, zestresowany, introwertyczny. Kobiety, kiedy je zapoznajesz albo kiedy z nimi rozmawiasz, próbują Cię empatycznie wyczuć, czy Ty jesteś facetem uśmiechniętym, zabawnym, takim, który potrafi zażartować w towarzystwie. Jak kobieta to widzi, od razu myśli o Tobie fajny chłopak, fajny facet, sympatyczny. Ale jak Ty jesteś zbyt poważny, mało co się uśmiechasz, jesteś nerwowy, no to dla takiej kobiety nie masz wartości. Kobiety przeżywają silnie emocje, chcą się ładować tymi emocjami na co dzień od znajomych, od koleżanek i często wybierają osoby, które mają na nie wpływ emocjonalny, tudzież nawet uzależniający, jeśli chodzi o emocje. Więc jak ty jesteś smutnym facetem, który mało co się uśmiecha, jesteś bardzo poważny, taki uporządkowany, logiczny, no to z pewnością masz mało koleżanek, bo jesteś za miły, za dobry, za grzeczny, a to nie do końca podoba się kobietom. Więc jeśli chcesz być facetem, który jest atrakcyjny, po prostu powinieneś zacząć być bardziej na luzie, bardziej się uśmiechać, bardziej rozmawiać z kobietami niepoważnie, żartować. To już sprawi, że dziewczyny same się będą tobą interesować. Podam Ci przykład w towarzystwie. Kobieta Cię pyta gdzieś tam na urodzinach kolegi czy na imprezie, gdzie pracujesz. Odpowiedz dziewczynie, tam, gdzie czuję się najlepiej. I się uśmiechasz. I ona się śmieje. Nie odpowiadasz jej konkretnie. Nie jesteś do końca poważny, a za chwilę zauważasz, że ta kobieta staje się coraz bardziej zainteresowana tobą, uśmiecha się, zadaje kolejne pytanie, bo właśnie silnie pobudziłeś w niej emocje i dzięki temu masz tutaj widoczny ten entuzjazm dziewczyny, kobiety. Tak to właśnie wygląda w praktyce, więc nigdy nie bądź zbyt smutnym, poważnym gościem, tylko bądź na luzie, uśmiechnięty, oczywiście nie w taki sposób, że ty przymilasz się tym uśmiechem, ale w sposób radosny dla ciebie samego, tak żeby kobieta zauważyła, o, ten facet jest fajny, on jest taki pozytywny, zawsze można przy nim pożartować, pośmiać się. Zdecydowanie część kobiet będzie z automatu cię lubić, a od lubienia do czegoś więcej zawsze jest krótsza droga niż od niechęci czy uprzedzenia do budowy relacji. Zgodzisz się ze mną, dlatego warto z tego wnioski wyciągnąć. Dlaczego kobiety Cię nie lubią? Bo nie jesteś konkretny. Jeśli spotykasz się z kobietą, chodzisz po parku, rozmawiasz na temat życia, spraw typowo logicznych, poważnych, to znowu nie dość, że nie stymulujesz w niej emocji, to jeszcze jesteś za bardzo poważny. Po prostu jej się to wszystko nudzi. A po drugie, też nie robisz z nią nic konkretnego.
Chodzi o to, żebyś po prostu szybko budował dotyk, pocałunek z kobietą. Jeśli tylko z nią rozmawiasz, to fajnie, ale jak z nią chodzisz po parku i tylko rozmawiasz na każdym spotkaniu, no to nie nadajesz rozpędu tej relacji, znajomości i kobieta bardzo szybko dochodzi do wniosku, że nie jesteś facetem, z którym się warto spotykać, ponieważ oczywiście ty tutaj za dużo gadasz, za mało robisz, więc powinieneś więcej robić, a mniej gadać, bo właśnie wtedy kobiety też będą tobą zainteresowane. Kiedy działasz, uśmiechasz się, zapraszasz ją do siebie, pijecie piwo, dotykasz ją, całujesz, robisz jej masaż, coś się dzieje w tej relacji. Ona jest coraz bardziej podniecona, rozkręcona i oczywiście czeka na kolejne spotkanie. Zaczyna za tobą tęsknić, ale kiedy ty zbyt wolno, enigmatycznie, introwertycznie podchodzisz do relacji, dużo z nią rozmawiasz, zwlekasz z pocałunkiem, po prostu entuzjazm kobiety spada. I musisz o tym wiedzieć, że warto być czasem szalonym głupcem, który ją całuje od razu na spotkaniu, szalonym wariatem, wariatem, który ją całuje, niż mężczyzną, który jest taki poukładany, grzeczny, słucha, jest rozsądny, bo dla kobiety zawsze bardziej liczą się emocje. Taka jest brutalna prawda. Jak dziewczyna ma wybrać faceta na relację, do dalszych spotkań, to zawsze wybierze tego, który bardziej ją emocjonuje, niż takiego, który ładnie opowiada, jest inteligentny, ma wykształcenie, biznes. Okej, to jej może zaimponować, ale zdecydowanie nie rozkochasz jej poprzez to, jak nie jesteś dla niej emocjonalny, jak jesteś dla niej zbyt poważny, logiczny. Także warto z tego wyciągnąć słuszne wnioski. Kobiety bardzo często nie lubią facetów, którzy też za bardzo się chwalą, tak? Jeśli ty za bardzo się chwalisz przy dziewczynie, jaką ty masz firmę, ile ty zarabiasz, jak ty trenujesz, niektórzy faceci trenują kulturystykę, pokazują mięśnie dziewczynie, prężą się przy kobiecie, opowiadasz, jakie ty buty markowe kupujesz, ciuchy. To wszystko jakby wytwarza taką otoczkę, że jesteś mężczyzną, który za bardzo chce jej się sprzedać. Chce jej pokazać, że jest dla niej odpowiedni, więc bardzo szybko kobieta się będzie łapać myślami na tym, <laughs> że nie jesteś odpowiedni i że musisz ją przekonać do relacji, do znajomości. I tak naprawdę chwalenie się, stawianie siebie tylko i wyłącznie w korzystnym świetle, brak skromności często powoduje, że kobieta cię odbiera jako takiego chwalipiętę. Ja na przykład nieraz robiłem tak, że szybko całowałem dziewczynę na spotkaniu, a ona się potem mi mówiła, komplementowała mnie, ale ty jesteś odważny. A ja się wtedy do niej uśmiechałem i mówiłem, spokojnie, ja jestem jeszcze dziewicą, tak? I one się śmiały, nie mogły w to uwierzyć. I taki styl rozmowy da ci o wiele więcej niż sytuacja, kiedy się wychwalasz, mówisz, gdzie ty mieszkasz, kim jest twój tata, jakim samochodem jeździsz. To jest naprawdę słabe, bo kobieta oczywiście bardzo szybko zauważy, że ty nie jesteś atrakcyjny.
Tak samo nie jest zbyt dobre to, kiedy za długo się szykujesz do spotkania, ubierasz się w najlepsze ciuchy, stroisz się. Jak ona to widzi, to intuicyjnie odbiera to w taki sposób, jakbyś ty za bardzo chciał jej udowodnić swoją wartość. I nie zrozum mnie źle, no warto po prostu się dobrze ubierać, dobrze wyglądać, ale jeśli z tym przesadzasz, maniakalnie przesadzasz, są faceci, którzy tam, nie wiem, golą sobie nogi i tak dalej, <laughs> okej, kwestia indywidualna, ale jeśli kobieta zauważy, że typowo dla niej robisz pewne rzeczy, no to może to odczytać jako przymilanie się i wtedy tracisz w oczach kobiety, tracisz po prostu jej zainteresowanie, bo ona zauważa, że ty na siłę chcesz jej się pokazać z dobrej strony i to wszystko jest słabe, mało efektywne, więc warto używać metod emocjonalnych. Niestety tylko do jutra do północy mój najnowszy kurs Emocjonalne Turbo w rozmowie z kobietami, jak odzyskać dziewczynę, dostępny jeszcze o połowę taniej. Jutro o północy podnoszę cenę tego kursu dwa razy do góry, także warto pobrać cały ten materiał, genialna wiedza, jak wpływać emocjami negatywnymi, pozytywnymi na kobiety, jak budować więź emocjonalną z dziewczyną, jak zbudować chemię w rozmowie, flirt, emocje, to wszystko działa. Zdecydowanie najdłuższy, najlepszy kurs, jaki zrobiłem do tej pory, więc warto pobrać, bo jutro o północy cena tego materiału pójdzie dwa razy do góry. Skorzystaj, ta wiedza uratuje Ci życie, dzięki temu naprawisz związek i oczywiście poderwiesz, zdobędziesz dziewczynę, na której Ci zależy, bo dasz jej niesamowicie silne emocje i ona nie będzie się mogła oprzeć pokusie spotkania z Tobą tylko dlatego, że czuje te emocje. Polecam, jestem przekonany, że to jeden z najlepszych kursów, jakie zrobiłem. Jeśli nie najlepszy, pod spodem masz linka, wejdź, opłać, bo jutro podnoszę cenę.